Otrzymanie pomocy lekarskiej jest teraz w Sosnowcu znacznie łatwiejsze. W ramach przeprowadzonego konkursu przez Narodowy Fundusz Zdrowia wyłoniono dwie placówki, które od marca świadczą usługi medyczne nocą w weekendy i święta.
Jedna część miasta będzie obsługiwana właśnie przez nasz szpital tutaj na Zagórzu, w nowo wyremontowanych pomieszczeniach po byłej przychodni, którą specjalnie przystosowaliśmy do tego celu.
Oprócz remontu konieczne było tutaj zastosowanie rozwiązań niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania jednostki.
Nakłady, jakie na tą nocną pomoc nałożyliśmy, były bardzo wysokie. Również problemy techniczne, jakie wynikały z samej organizacji, były bardzo duże, ale jesteśmy zadowoleni, że udało nam się tą nocną pomoc dzisiaj realizować.
Na ten cel ministerstwo przeznaczyło milion sto tysięcy złotych. Za połowę tej kwoty zorganizowano dyżury w Centrum Medycznym POLMED przy ulicy Modrzejowskiej.
Zawsze są to trzy osoby podczas jednego dyżuru. Mamy wyszczególnionego jednego lekarza, który przyjmuje głównie dzieci, no i dwóch lekarzy, którzy przyjmują pacjentów dorosłych.
Wykwalifikowany personel i nowoczesny sprzęt diagnostyczny sprawiają, że proces przyjmowania chorych przebiega sprawnie i szybko.
Przychodzą jak, tak samo jak do lekarza pierwszego kontaktu, bez skierowania. Najpierw jest rejestracja pacjenta. Przy rejestracji pielęgniarka zbiera wstępny wywiad, z jakimi dolegliwościami pacjent trafia.
Poza konsultacjami na miejscu wskazania udzielane są również telefonicznie. W koniecznych sytuacjach lekarze udają się również do domu chorego.
W styczniu przyjęliśmy tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć osób, z tego było osiemset wizyt pediatrycznych. Mieliśmy, mieliśmy sto sześć wizyt wyjazdowych, mieliśmy świadczenia pielęgniarskie, które były wykonane, to było dwieście świadczeń takich właśnie pielęgniarskich.
Skorzystać może z nich każdy bez względu na adres zamieszkania, bo w ramach nocnej i świątecznej opieki nie obowiązuje rejonizacja. Kontrakt na usługi medyczne przy ulicy Szpitalnej i Modrzejowskiej będzie ważny do końca dwa tysiące piętnastego roku.